Chudełka była na dole. O, Wektor, przecież to jest dobra broń. Ale nie, bez muzyka. Muzyk jest pro. I gdzie oni lądowali?
W tamtą stronę.
Watch out!
Tam gdzieś, dobra.
Marked a location.
Jakiś bot. Dzięki Mati Maj za mega dużo udostępnień. Bardzo dziękuję. Obity mocno probot. Jeszcze masz drugiego w domku. Zabiłeś?
Nie wiem, już.
Wszyscy. Ej, ty...
Leżą wszyscy.
Ej, ty... Ej, tu ty masz taki ten... Y, fajny death crate. Nice. Miło. Dobra. E, tu jest Beryl. Chce ktoś Beryla? Czy ja mam nim grać?
Ja bym przyjął.
Nie, dzięki.
Dobra, dobra, dobra.
Amunicję tylko.
Tu, i, ale tu jest jeszcze y, sporo ammo do niego.
Marked an enemy's death crate.
W tym te wklejcie. Powiększone jeszcze do Uzi bym wziął. Może gdzieś tutaj będzie. Jest. Dobra, Uzi jest O P.
Też właśnie poczekuję.
Uzi jest O P. trzysta dwadzieścia dziewięć dni, Mati, proszę bardzo, dziękuję. Siemaneczko, siemaneczko.
I got supplies.
Siemanko, kamień.
A, dzięki Kuba za lajka, siemanko. Pamiętajcie o zostawieniu obserwacji. trzy tysiące followersów już niedługo wjeżdża na salony. Taki mały, duży sukces. Później będą kolejne tysiączki. Scope cztery. Yy, mam scope'a trójkę i dwójkę do oddania, jakby co. Może komuś będzie potrzebny.
Trójkę bym przyjął.
Ja.
Trójkę, proszę bardzo. Yy, kto mówił? Yy, trójka, tak?
Jedynka. Jedynka.
Jedyneczka cute, dobra. Już, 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 już. Ja jeszcze muszę się waszych wszystkich głosów nauczyć. Tak to przeważnie graliśmy sta yy, stałym składem, to wiedziałem. To i jak. O, dobra. Już superowo. Trójka. Trójka, tak? A.
Tak, dzięki.
Spoczko, spoczko.
I got supplies.
Yy, powiększony do Erek. Komuś? Sam powiększony. Nie szybki.
Ja też bym w sumie wziął.
Dajemy. A, bo tu beryl leży. To macie tego beryla i te siódemki, bo to jest dużo siódemek i beryl.
I got supplies.
Ja zagram muzykiem. A i jeszcze ten. Dobra, czekaj. I jeszcze to powiem. Rzuciłem.
No.
I need a scope.
Dzięki, Mateusz. Tutaj. Chyba pusto.
Powiększony do Uzika potrzebuję.
Jak znajdę, dam znać. To co, idziemy w stronę szkoły?
Można
No.
Okay.
porobić.
Dobra.
Idę po auto.
Marked a location.
A tu mamy auto, dobra. To my lecimy na szkołę.
O!
Akademiki.
A obserwowałem tam z góry, powiem ci. Byli dobrze pochowani. Żyjesz? Żyjesz.
Nie wiem.
Dobra. Żyjesz i masz się dobrze, mówisz. No. Bandaże sobie weźmiemy.
O.
Gdzie oni są?
To była solówka jakaś tylko.
Jeden był.
Solóweczkę właśnie widzę. Koniec.
Nie, jest na dachu tam na akademikach.
Marked a location.
Mam powiększony do erki. Cały czas jest kopa dwójka.
Wjeżdżamy tam? Może?
Ty, nie wypuścimy go z tego dachu. Nie chuja.
Watch out! I got supplies. Enemies ahead.
Ciekawe, ilu tam jest. Dwóch na pewno. Bo jeden? Podchodzimy? Tak, dwóch ich. Nie, więcej, bo jeszcze na dole ktoś jest.
Sorry. Dacia podjechała. Z tej strony.
Watch out!
Dobra, musimy się, musimy się zająć tymi, tymi na blisko teraz.
Watch out!
Duo na pewno. Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch.
Za budką.
Enemies ahead.
Rzucam najda.
Jeszcze lecę.
Marked a location.
Tam się leczą.
Masz szyszkę! Dobra, o, ta, ta szyszka na pewno weszła. Je, jeszcze jedna. Dobra.
Nice.
Wjeżdżamy, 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 wjeżdżamy. Nieźle, G G! Let's go! Woo! Brawo!
Brawo, chłopak.
Skopa ósemkę wyrzucam. Czwórkę zachowuję, macie. Macie. Dobra.
Ja też trójkę tu rzuciłem.
I got supplies.
Podjeżdżają kolejni jeszcze.
I got supplies.
Na akademiki pojechali. Mój nate, mój nate. Na akademika się strzelają teraz.
Czekaj, tą ósemkę to ja, to ja zabiorę. A? Wziąłem tą ósemkę jakby co prowod.
Marked a location.
Tam jest za skałą i tutaj za drzewem.
Marked a location. Watch out.
Po, po headzie jest. Też mnie trafił. Thank you, thank you for following and welcome to the stream. Bartek H D, dzięki za lajka.
Thank you.
Retreat to the safe zone.
Właśnie, powinniśmy. Ale mocno poobijany!
Watch out.
Teraz podjechać można.
Za kamień. Znokowany. Kurwa, tam trzeba by podjechać. Tak, tak, tak. Nie pierdolimy się, podjeżdżamy tam. Jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja. Wjeżdżamy tam, wjeżdżamy, wjeżdżamy tam na grubo. Wjeżdżamy jak do siebie. Plujemy na nich totalnie. Co, na blisko? Chodźcie na blisko do nich. Przecież ich jest dwójka.
Help! Thank you.
Kurwa, teraz nas będą dojeżdżać? Czy nie?
Okay.
Masz leczenie?
Mam.
Dobra. Może komuś scope ósemkę dać, albo
Nie, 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 dzięki, ja nie potrzebuję, mam już.
leczenie.
To jest, jest.
Chodzą już.
Obite jest wciąż. Killer podniesiesz? Podniesiesz killer?
Dobra, dobra.
Dzięki.
Ja, ja będę coverował.
No walczę. Dawaj, dawaj.
Co się stało?
Nie narzucili.
A, dostałem niechcący nejdę od szybkiego killera.
Watch out!
Do końca killer, do końca już, do końca.
Dobra, dzięki. O, ale nam wjechał! Ale nam wjechał na, na ostatnią chwilę.
Ma ktoś apteczkę może?
Ja mam pięć apteczek. Zaraz wyrzucę.
No i chłopaki.
Zapraszam, za, zapraszam tutaj do, do bloku, no do, do pokoju obok, chodź.
Enemies ahead!
Już ci wyrzucam. Masz? Masz dwie. Sobie tam jedną.
No, dziękuję.
Dobra. Yy, to tak jak cały czas mówię, piątki będą potrzebne.
Teraz strefa.
Tak. Oni, to oni wszystko mieli. Piątki, depeki.
Mi dziewiątki są potrzebne, jakby ktoś widział.
Ja mam trochę dziewiątek. Chodź. Ja mam Uziego.
Mogę przejąć.
Yy, dziewięćdziesiąt? Bo Uzi, bo Uzi mam taki na, na dobitkę.
Dziękuję. Trzeba lecieć do strefy chyba, co nie?
Tak.
No. Radę.
Się zboostuję tylko.
Oczko. Yy, ma ktoś jakąś snajperkę? Uwaga, uwaga, coś tutaj. Bo cały czas mamy scope'a ósemkę, który jest niewykorzystywany. Dzięki Kamień za lajka, siemano. Dzięki, dzięki, dzięki. Są dziś szumy? Są, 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 ale tak wieczorkiem.
Się tu zatrzymam, że poleczę się do końca.
Słuchajcie, bo akurat red zone tutaj mamy. Zwiększony. Szybki. Siemanko, Kyle Longer. Jeszcze jeden będzie po tym meczyk. Bo tam pierwszy nam się zjebał. To tak strasznie. Ale ten już jesteśmy pro. Co nie, panowie?
No a ja.
Napierdalamy. No kur...
Dokładnie tak też.
No. To już dajemy radę. Powiem ci, oni jakoś dziwnie nas raszowali. Jakoś tak na raty nas raszowali. Dziwne. Jakby nas, jakby nam wjechali wszyscy, to byśmy mieli dyntkę.
No, prawda.
Więc
No. Tak jest nawet.
na raty. No. Na samym końcu nas jeden koleżka raszował. Już po prostu postawił wszystko na jedną kartę i na kurwę dostał. <laughs>
<clears throat>
Gdzie lecimy?
Gdzieś na domki by się przydało polecieć.
Gram z followersami, Wojtuś, dzisiaj. Dzisiaj gram z followersami. Wbijam kod na czat i osoby go wpisują i dołączają do gierki, do lobby, a wcale nie muszą mieć mnie w znajomych. Więc to jest coś zajebistego. Ja lubię. Jest to nowa seria na kanale, która się bardzo dobrze przyjęła, bo, bo są ludzie, którzy chcą z nami grać. Więc napierdalamy.
Watch out!
Yy, dobra. Czyli tam. Przygotowani?
Okay.
No jak okej, to, to let's go.
Marked a vehicle.
Jeszcze tutaj U A S stoi.
Pamiętajcie, kochani, cały czas mam ósemkę tą, albo ktoś ma snajperkę, albo tego. Będę tak powtarzał, bo, bo tak kisi się po prostu w plecaku i, i jest.
Hmm? Plecak.
No, jest w plecaku cały czas. Chyba że jak mówię, kar jakiś, albo, albo no nie wiem, no, no coś, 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 coś potężniejszego. I co, są tutaj jakieś te puloki, czy nie ma?
Nie wiem, nie widać. Gdzieś się pokampili.
Poszli za... Przykutasić poszli gdzieś.
No.
Brzydko, brzydko powiedziawszy. Dobra, zostawiamy, zostawiamy obserwację. Te, te, przed chwilą właśnie wyskoczy wam okienko, żeby zostawić yy, followka, więc klikajcie. Jest, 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 jest. Ile mamy? sto trzydzieści dwie reakcje, czaty. Pięknie, pięknie. Aż fujarka mięknie.
<laughs>
Nie ma tu nikogo. Chyba.
Ojebali dropa i pojechali.
Tak jest. Jak, jak tylko cztery osoby nam zostały do zabicia.
Kładzik tam wleciał. Właśnie nie gitara.
Dzięki Przemek i Milniku za lajka. Damian Janowski również, Wojtuś tak samo, Andrzej Mączyński, Kyle Longer, Kuba Michalski, Kamień Kamień. No, siemaneczko. Dzięki Bartek za lajka, witamy, witamy, siemaneczko.
Pokażesz później, jak wejść do ruma? Pokażę, pokażę. Albo wy czaty też napiszcie, jak wejść do ruma. O!
Dorwali się.
Gdzie jest z góry, mają snajperki. Muszę zmienić pozycję.
O.
Z której strony?
Na trzydzieści, trzysta dwadzieścia pięć. A, bo na górce są, bo tam jest ich ułaz. trzysta dwadzieścia. trzysta dziesięć.
Kurde, za daleko ten drop, to już.
Strzelają do mnie.
Jestem na dropie.
Marked a location. Someone has been here.
Jak tam jest U A S?
Możesz mi dać tą ósemkę, mam M K czternaście.
No to już ci tą ósemkę daję. Przyjdź do mnie. Tutaj. Jeszcze się ósemką pogra.
I got supplies.
Jeszcze ich rozpierdolisz z M K czternaście.
No gdzieś się kampią jebańce.
Czekajcie, jeżeli, jeżeli oni mają taką taktykę, przeczekajmy ich. Niech oni przyjdą do nas.
Marked a location.
Po, po co mamy się wpierdalać na nich? Tu był na openie.
Enemies ahead.
Przebiegał, ale chyba został zdjęty przez kogoś.
Marked a location.
Tam jest jeden obok domku.
Tam jest ostatnia w trój trójka w tym domku.
Dobra. Tylko teraz pytanie, kto będzie miał strefę? Co oni mają? A W M K mają? Mam M K czternaście. Dzięki Wojtek za sto gwiazdek! Piąteczka dla ciebie! Uhu!
Podnoszą się tam.
Muszę ten... Czy coś mi się tutaj... Aha, ja mam ping. Ja, ja miałem ping. Pewnie za zacięło, zacięło pewnie streama. Na chwilę, bo ja miałem ping. Jesteście? Słychać mnie? Jest stream?
Tak, słychać się. A, to nie.
Dzięki za sto pięćdziesiąt gwiazdek. Piąteczka dla ciebie, kolejna. Dziękuję, dziękuję, dziękuję!
Ma ktoś apteczki może?
Marked a location.
Kto mówi? Cute boy?
Jedynka ma? Nie ma.
Watch out!
Knock.
Marked a location.
G G! Bardzo ładnie, let's go!
Brawo, panowie.
Piękna gra.
O to chodzi.